Witam Was w kolejnym odcinku na wingview kropka net i od razu przechodzę do sedna. W zeszłym tygodniu przygotowałem dla Was nowy odcinek, utrzymany oczywiście w tradycyjnej tematyce poruszanej na moim kanale. Niestety to, co wydarzyło się w czwartek dwudziestego czwartego lutego, a więc niesprowokowana, niezgodna z prawem międzynarodowym i zupełnie zbrodnicza agresja Federacji Rosyjskiej na terytorium Ukrainy spowodowała, że zdecydowałem się na razie pozostawić ten odcinek nieopublikowany, a swoją aktywność poświęcić wsparciu tych, którzy musieli opuścić swoje domy, tych, którzy musieli uciekać przed działaniami zbrojnymi. Do tego samego zachęcam też i Was. Nawet jeżeli nie macie czasu, w opisie tego filmiku pozostawiam Wam link do aukcji Polskiego Centrum Pomocy Międzynarodowej. Możecie tam kupić cegiełki, które wesprą po prostu działania pomocowe na rzecz Ukraińców. Żyjemy w Polsce, w której ta społeczność ukraińska jest całkiem spora. Wielu z nas ma ukraińskich znajomych, ukraińskich współpracowników. Wydaje mi się, że to jest ważne i jedyne tak naprawdę, co możemy zrobić, a więc okazać im to wsparcie, włączyć się w te różnego rodzaju działania mające na celu chociażby ułatwienie funkcjonowania tym, których naprawdę spotkało olbrzymie, olbrzymie nieszczęście. Pozostańmy solidarni z Ukrainą i do zobaczenia, kiedy ta sytuacja wokół nas ulegnie poprawie.